Hej, ja jestem Nofi, a to trzech najnowszych subskrybentów. Jeżeli chcesz się tu znaleźć, zasubskrybuj mój kanał. Kilku z Was pytało o mój celownik w Minecrafcie, dlatego powstał ten film, a więc uzyskałem go za pomocą modyfikacji Crosshair Mod. Jest ona wbudowana w LabyModa, jeżeli jednak nie posiadacie go, istnieje również wersja zewnętrzna modyfikacji, czyli taka, która nie wymaga LabyModa. Link jest w opisie. Gdy instalacja dobiegnie końca, zajmiemy się konfiguracją. Po wejściu w menu mamy wiele opcji. Przełącznik Enabled odpowiada za przełączenie naszego celownika. W pozycji Off przywraca on zwykły celownik, a po włączeniu go aktywujemy nasz celownik przy wykorzystaniu modyfikacji. Crosshair Type to rodzaj celownika. Default jest domyślnym celownikiem. Cross to krzyżyk znany z gier FPS, np. Counter-Strike'a. Circle to kółeczko. Square jest kwadratowym kwadratem, z kolei arrow to strzałka stworzona z dwóch linii. Niżej mamy sekcję dotyczącą kolorów. Możemy tutaj zmienić kolor celownika, jego obwódki, kropki pośrodku oraz kolor, na jaki celownik ma się zmienić po najechaniu nim na wrogie i pasywne mody, a także na graczy. Suwak Transparency odpowiada za nieprzezroczystość, przy czym wartość 0 oznacza pełną przezroczystość, a 255 jej brak. Zakładka Transforming umożliwia kustomizację celownika pod względem jego szerokości, wysokości, odstępu między liniami, grubości oraz obrotu względem własnej osi. Pokombinujcie z tym, a na pewno uzyskacie ciekawy rezultat. Jeżeli zakończyłeś już konfigurację, w tym momencie możesz napisać komentarz z ustawionym przez Ciebie odstępem między liniami. A teraz przechodzimy do Visibility Cases. Visible Default ustawiamy włączone. Odpowiada on za wyświetlanie naszego celownika podczas gry. Visible in Debug oznacza widoczność w trybie debugowania, domyślnie po wciśnięciu F3. Visible in Third Person w pozycji On pokazuje celownik w trybie trzecioosobowym, czyli domyślnie po kliknięciu F5. W zakładce Extras Highlight Colors możemy wyłączyć. Dynamic Bow Enabled jest opcją, po której włączeniu w trakcie naciągania łuku odstęp między liniami celownika dynamicznie zwiększa się, a po strzale znowu powraca do stanu pierwotnego. Rainbow Enabled włącza tryb tęczy, dzięki czemu nasz celownik zmienia kolory. Suwak Rainbow Speed odpowiada za prędkość przejść między paletą kolorów. Dziękuję Ci za oglądanie. Jeżeli film Ci się spodobał lub okazał pomocny, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale, jeżeli jeszcze tego nie robisz. W opisie masz również link do mojego Discorda, gdzie pojawiają się informacje o live'ach oraz będę mógł Ci pomóc w razie jakichś problemów. Pa, pa!